Witam wszystkich. Niedziela osiemnasta zero zero. Zaczynamy nasz nowy odcinek poświęcony dziedzinie Car Audio. Zrób to sam. Jedziemy!
Babaryczka czeka. Dobra, bierzem się. O, nie robię pierd.
Tak więc ruszamy z nowym odcinkiem poświęconym dziedzinie oczywiście Car Audio. Zrób to sam. W pierwszej kolejności poruszymy temat tak zwanych furtek, boczków, jakkolwiek byście to nazwali. Najwięcej pytacie nas o to, więc poruszyłem ten temat, rozmawiając z wami i pytałem, czego wam najbardziej potrzeba. Jest tego mnóstwo. Przejrzałem sam YouTube'a, jest tego mnóstwo informacji, ale rzeczywiście zauważyłem, że czasami nie ma dokładnie wytłumaczenia dla zwykłego Jasia Kowalskiego. Jak?
Ale jak? Jak, jak, kurwa, jak, kurwa? Srak, kurwa. No, srak, no.
W pakiecie za trzysta mamy.
Klice życiu. Raz. W pakiecie za trzysta, no.
Podzieliłbym to na dwie grupy. Nakładki i wtopienie takich elementów, tak jak tutaj za mną. Tak więc zabieramy się za tak zwane nakładki. W tym przypadku pacjentem będzie Skoda Octavia. Mam do wykonania boczki. Budżet tutaj się niestety nie zgadzałby na otapicerowanie całego elementu, więc w tym przypadku będę chciał ustawić i zrobić boczki. Chciałbym tutaj zaaplikować szesnastki i jeden tweeter. Tak więc pokażemy Wam, w jaki sposób możecie sobie wykonać element nakładki na taki boczek. Zwróćcie uwagę, naprawdę bardzo dobrze oklejcie sobie wszystkie elementy. Nie okleiłem środka ze względu na to, że on będzie wycinany, więc po co. Ale bawiąc się z tworzywem sztucznym, w tym przypadku użyjemy maty szklanej i będziemy robić pierwszy element nakładki. Ten element, który odrysowałem sobie, będzie dla mnie formą, dzięki której później tą całą nakładkę będę mógł sobie zamontować do naszych boczków. Tak więc zabieramy się za matę szklaną. Zobaczycie, jak ja to robię. Więc przygotowałem już sobie, e, pociąłem paski e, maty szklanej. Pociąłem sobie tak w odpowiednie tam trzy, cztery, pięć centymetrów, w zależności od waszej konstrukcji drzwi, od elementów, które będziecie chcieli wykładać. Przygotowałem sobie już e, tworzywo, e, nie dodałem jeszcze utwardzacza. Zwróćcie uwagę, zapoznajcie się e, z tym, w jaki sposób dodawać utwardzacza, w zależności kto jak e, szybko będzie robił. Nie dawajcie za dużo, ze względu na to, że zostaniecie z zaschniętym pędzlem i za wiele wam nie pomoże. Pobawcie się troszeczkę.
Ja na taki pojemniczek dodaję niecały centymetr utwardzacza. Wystarczająco jest, żeby wykonać te elementy. Zawsze sobie nakładam później matę szklaną na osobnym desce, moczę ją i układamy to na drzwi. Więc Wam to teraz zademonstruję.
I don't like these little games. Now just sit back and watch as I set the world ablaze. Oh, one at a time, I do my time, I will consent because I did the crime. Oh, I'm guilty of loving you. I'm guilty of loving you. Oh, I'm just an alley cat. I slink by when I can. Even this pussy cat will crawl a high rise without a plan. You were a predator in the night, all dark and dangerous. Lust at first sight. I tried to hold you, but you were gone by this light. I tried to hold you, but you were gone by this light.
I pierwsza warstwa już położona. Zwróćcie uwagę na to, że tworzywo um, musi się łączyć ze sobą. Ja do tego używam pędzla. Zaraz po pierwszym zmoczeniu e, tworzywa zwróćcie uwagę, że to wszystko ładnie będzie Wam się wiązało. Musi być złączone jak rodzina na święta, więc bardzo mocno dociskamy pędzlem miejsce, gdzie tworzywo musi nam się połączyć. Zwróćcie uwagę, że to wszystko robi fajną warstwę maty szklanej, gdzie później będziemy w stanie ściągnąć to. Odbijemy jeszcze dwie warstwy na to i wtedy śmiało możemy ściągać i będziemy mieli odbity element. A to już niedługo Wam pokażemy, w jaki sposób to nam wyjdzie. Nakładka gotowa po dwóch warstwach. Zwróćcie uwagę, schodzi nam to całość, jeszcze nie zostało to przycięte do elementów. W tym miejscu, w którym narysowałem sobie linię, będę miał odznacznik, jak to później wycinać, ale to już Wam pokażemy w następnym odcinku. A teraz przechodzimy do drugiej e, możliwości zrobienia boczków, czyli do wtopienia elementów, tak jak tutaj widzicie.
Loving you. I'm guilty of loving You. Oh, I'm just an alley cat. I slink by when I can. Even this pussy cat will crawl a high rise without a plan. You were a predator in the night, all dark and dangerous. Lust at first sight. I tried to hold you, but you were gone by this light. I tried to hold you, but you were gone by this light.
Natomiast drugim e, sposobem na wykonanie boczków jest wtopienie tego wszystkiego, ale możemy sobie tylko na niego pozwolić, jeżeli będziecie w stanie wykończyć element obiciem skórzanym, e, jakimkolwiek materiałem. W tym przypadku pozwoliłem sobie użyć pacjenta Alfa Romeo. Chciałbym Wam pokazać, jak zwykły Kowalski może zrobić coś fajnego. Coś, co na pewno spodoba się Wam jako zabawa i jako efekt. Po wstępnym wyprofilowaniu sobie elementów, tak jak chcemy sobie ułożyć, zwróćcie uwagę, tu już jest element, który został wykonany. Ułożyłem sobie pierścienie tak, jak chciałbym je mieć w efekcie końcowym. Tu na początku był element oczywiście schowka. Wypełniam go czymkolwiek się da z jednej i z drugiej strony, ze względu na to, że on i tak nam nie jest potrzebny, nie będzie widoczny. Dlaczego używam spinek? Dzięki temu będę w stanie połączyć szpachlę bardzo dobrze z elementem plastikowym. Nie wszystkie boczki są takie, że szpachla bardzo dobrze ich będzie trzymała. Zwróćcie uwagę, że kilkanaście lat moczyliśmy je w różnego rodzaju środkach czystości. Odtłuszczam to zawsze, myję, szlifuję, żeby jak najbardziej szpachla mogła chwycić tego wszystkiego. I po oszpachlowaniu jest to efekt końcowy. Natomiast z drugiej strony wygląda to tak. Oczywiście kładę na to warstwę maty. Możecie zwrócić uwagę, kładę dwa, trzy warstwy maty z zewnętrznej strony. Dzięki temu jest to wszystko naprawdę bardzo solidne, połączone. Po tym naprawdę można chodzić. Na koniec wykańczam to dwa i pół milimetra matą wygłuszającą.
Tak samo z drugiej strony. Jest to naprawdę bardzo fajnie wykończony element. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że taki mały, krótki film demonstracyjny zachęci niejednego Was do zabawy. Warto, warto, jeszcze raz, warto bawić się samemu. Dzięki temu zaoszczędzicie mnóstwo pieniędzy, a przy okazji będziecie mogli wydać te pieniądze na naszej stronie devbons kropka p l. Pamiętajcie, robimy rozpierdol dwudziestego ósmego marca do dziesiątego kwietnia. Zaczynamy jedną naprawdę z bardzo, bardzo dużych promocji, która kiedykolwiek w życiu mogła powstać na terenie całej Europy. Nie tylko w Polsce, ale pierwszym wywalczyłem to, że zaczniemy w Polsce. Dzisiaj niedziela, ja um, nadal w pracy. Mam, pracy.
Niedzielę to się do kościoła idzie, kurwa.
Mam nadzieję, że taki krótki materiał podglądowy, który chciałbym naprawdę zachęcić Was. Nie wiem dlaczego boicie się pisać pod filmami na YouTubie. Piszecie do mnie wiadomości prywatne na Facebooku. Bardzo Was proszę, tu, tu, tu na dole robić te komentarze. Dzięki temu będziemy na bieżąco w stanie Wam odpowiadać i pomagać w jakikolwiek sposób jesteśmy w stanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Już niedługo będziecie mogli zobaczyć projekt Audi S trzy. A my widzimy się już w środę nowym produktem. Mamy dla Was prezentację jednego z produktów w środę. Tak jak wspomniałem, będą unboxingi. W piątek będziemy robić Zrób to sam Car Audio. Niestety w ten piątek miałem problem techniczny, nie byłem w stanie wrzucić tego materiału. Dzisiaj niedziela. Pozdrawiam Was serdecznie. Subskrybujemy kanał, wciskamy dzwoneczki, żebyście byli na bieżąco. Udostępniamy, bo dzięki Wam możemy dotrzeć do większej rzeszy ludzi i pamiętaj, nie bądź chuj, obserwuj. W Polsce zaczynamy promocję dwudziestego ósmego kwietnia. Kurwa.